Witam Was serdecznie, tak, to kolejny live, live z absolwentką terapii, tym razem Warszawa, dobrze pamiętam?
Tak, zgadza się, Warszawa.
I jeszcze fizjoterapeutka.
Już niedługo.
No, no mam nadzieję.
Jeszcze trzeba obronić pracę, więc tyle zostało, ale już niedługo.
Dobrze, czyli A W F Warszawa, pani magister. No dobrze, to czym się różni terapii od studiów na fizjoterapii?
No to jakby dla mnie to jest w ogóle temat rzeka i jakby to dla mnie to, że poszłam w ogóle na terapię, było fajnym uporządkowaniem tej wiedzy, bo jednak miałam takie odczucie, że na studiach ta wiedza jest trochę rzucona z jakichś książek, badań i tak dalej. Nie do końca jest powiedziane, co z tą wiedzą zrobić, jak ją zaaplikować, jeżeli chodzi o pacjenta, no bo wiadomo, czymś innym jest wykład, a czymś innym jest jakieś takie realia pracy z jakimkolwiek pacjentem.
Mhm.
No i uważam, że terapia robi fajną robotę pod tym kątem, że właśnie pomaga ułożyć tą wiedzę i później z niej korzystać. No bo no jest, jest bardzo dużo w ogóle różnic, na przykład to, jak wygląda przedmiot pod tytułem kinezyterapia na studiach, a to, jak na terapii przedstawiane jest to, żeby jakby leczyć ludzi ruchem. Więc jakby to są w ogóle...
Czyli nie, czyli nie ugól?
Nie. Nie ma takiej opcji. Ja nawet nie wiem, jak się używa, jak, jak się mam przyznać.
To dobrze, że tak szybko zapomniałaś.
No. Więc uważam, że to był strzał w dziesiątkę. Ja też bardzo długo czekałam na ten kurs, bo najpierw byłam u Was na kursie z rolowania i tam pierwszy raz, usłyszałam, to było chyba na drugim roku, usłyszałam o terapii i miałam takie, na początku nic tam jakoś mnie to za bardzo nie interesowało, bo mówię, jestem na drugim roku, ale jak tak usłyszałam i zaczęłam śledzić, co tam się dzieje na tych zjazdach, to miałam takie, że jest to mega opcja i też sposób, w jaki ja bym chciała pracować, bo nie tylko manualnie, ale też dawać pacjentom tą taką sprawczość po prostu w ich takim procesie zdrowienia.
Mhm.
Ale też wiedziałam, że to nie był dobry czas na drugim roku, żeby iść na taki kurs, więc musiałam cierpliwie czekać.
No tak, za wcześnie. Mhm.
No.
Dwa lata czekania, czwarty rok z perspektywy czasu, to czwarty rok jest takim dobrym czasem na terapii, dużo da się wyciągnąć, już ułożyć sobie pracę z pacjentem?
Ja byłam, to akurat był ostatni semestr czwartego roku i uważam, że to było dla mnie osobiście idealny czas, żeby iść. Wiadomo, jest ciężko, no studia fizjoterapia nie jest łatwa, tym bardziej jeżeli ja na przykład bardzo się przejmowałam wszystkim na studiach, więc no jest ciężko, no bo to są wyciągnięte weekendy z życia, kiedy to nie można się przygotować na studia i tak dalej, ale uważam, że terapia wnosi tyle wartościowych rzeczy, które da się potem przenieść na studia, że no po prostu tym, co się nauczy na terapii, da się wybronić i na studiach po prostu. Jak się umie to uargumentować.
Czyli terapii pomogło w studiowaniu?
Mi bardzo pomogło. Jakby No dla mnie to była najlepsza decyzja. I no ja miałam na przykład, moim głównym problemem było to, że ja nie wiedziałam nawet, jak się zabrać za wywiad z pacjentem, bo jakby na studiach jest powiedziane przeprowadź wywiad, wywiad jest podzielony na jakieś tam części, o to tamto zapytaj, ale dla mnie nie miało to jakiegoś większego sensu i nie rozumiałam jakby co to wnosi do tego, jak mam dalej tego pacjenta zbadać. A to akurat na zjeździe z tobą ten wywiad był tak fajnie przedstawiony i wszystko było wyjaśnione, po co co jest. I tak samo potem, jak przeprowadzić to badanie. I na przykład ja nigdy nie stawiałam sobie trzech jakichś możliwości, które na przykład dolegliwości, które mogą, może, może mieć pacjent, czyli na przykład, nie wiem, że może mieć kolano skoczka, może mieć tamto i tamto. I potem sobie wraz z badaniem wykluczałam, tylko po prostu na ślepo jechałam, myślę, że to jest to, tak, jechałam, a teraz mam bardziej otwartą głowę.
Wszystkie testy.
Jeżeli coś mi nie wyjdzie, to też jestem w stanie to sobie powtórzyć, po prostu, nie wiem, przeprowadzić jeszcze raz to badanie. Jeżeli coś nie idzie, to po prostu też na wstępie mówię, że jeżeli po prostu to nie będzie szło w terapii, to poszukamy po prostu jakby innej opcji, co może powodować, załóżmy, te dolegliwości bólowe.
Mhm.
I no ale w większości przypadków jakby ta, za pierwszym razem, jak porządnie się przeprowadzi wywiad i badanie, no to jest wszystko okej.
Bardzo kwestię zdania, jak powiedziałeś, jak porządnie się to zrobi. Jak się robi po omacku, to potem to nie wychodzi i potem się szuka, tak jak powiedziałeś, wszystkimi testami dookoła i nagle nie wiadomo i, i kończy się czas, nie?
Tak. No. Tak. No.
I koniec. I nie wiadomo, co z tym zrobić.
No.
Eee, jakieś kłótnie małe z prowadzącymi terapii kontra A W F, czy nie było nic, nie prowokowałaś?
Znaczy się miała, znaczy to były bardziej dyskusje, ale raczej starałam się nie prowokować, bo też na terapii nauczyłam się mieć jakby swoje zdanie, nie łapać wszystkiego to, co mi mówią prowadzący na ślepo, tylko jednak ja też zbudowałam swoje zdanie na temat wielu rzeczy i jakby tego się trzymam i jakby no nie, jakby jestem otwarta, żeby wysłuchać to, co ktoś ma mi do powiedzenia, ale też jakby wejdę w taką dyskusję, żeby przedstawić to, jak ja myślę, jak ja to widzę i, i no, ale no nie, nie było żadnych kłótni raczej.
Super. Mhm. No i bardzo dobrze, o to w tym chodzi. Zjazd Game Changer, coś co, nie wiem, albo odmieniło twoją pracę, albo odmieniło twoje spostrzeganie na klienta, albo po prostu zmieniło twoją pracę z klientem. Był taki zjazd?
To znaczy pewnie jak wszyscy powiem, że każdy zjazd coś wnosił po trochu, <laughs> ale e, myślę właśnie, że tak jak powiedziałam, że ten wywiad z tobą bardzo dużo wniósł.
Po trochu.
E, no i potem jakby cała praktyka najbardziej z pacjentami, bo to już nawet wiadomo z Mariuszem, z Filipem i tak dalej mieliśmy, e, przerabialiśmy ćwiczenia i tak dalej, ale jednak to, co też budowało tą pewność i tak dalej, jakby pozwalało też popełniać błędy i je korygować, jest ta praca z pacjentem, podczas zjazdów, co jest bardzo wartościowe i chyba na wielu z kursach tego nie ma, że ma się na, na praktycznie każdym zjeździe kontakt z pacjentem, więc to było...
To najbardziej wyróżnia terapii? To, że są prawdziwi pacjenci? To jest taki główny wyróżnik, czy coś jeszcze e, mówisz, że jest wow na terapii i nie spotkałeś tego nigdzie indziej?
Znaczy tak, tak. Dla mnie to, że w ogóle są pacjenci na każdym zjeździe, jak już zaczynają się takie zjazdy typu zjazd z Kubą, gdzie był, gdzie mieliśmy pacjentkę i to są w ogóle pacjenci z najróżniejszymi problemami, ze stanem ostrym albo jakieś przewlekłe problemy, więc jakby tu można trafić na każdego pacjenta, na którego można trafić też na egzaminie, więc to jest bardzo fajne, bo jest to też forma przygotowania nas do tego.
Mhm.
Ale, ale też, a i jeszcze dla mnie super rzeczą było to, co mnie w ogóle przekonało do terapii, że jakby na każdym, każdy zjazd prowadzony przez kogoś, był, jakby tą osobą była osoba, która była specjalistą w tej dziedzinie, czyli na przykład jak była stopa, no to była z Piotrkiem Kostrzębskim, więc to było dla mnie super. E, na przykład o ruchu właśnie było z Filipem, z Mariuszem i to było super, bo jakby to są osoby po prostu z tego znane i pracujące w tym. To nie są przypadkowe osoby, tak samo zjazd z urazów, no to z Kubą był, nie? No to dla mnie to było mega i, i wiedziałam, że, ta, że mogę tej osobie zaufać i że to, co mi mówi, jakby jest prawdziwe i, i miło się aż słuchało po prostu.
Jak najlepiej wykorzystać całe szkolenie terapii? Tu często się mówi na tych wywiadach z ludźmi, mówią, że okej, praktykować z, z klientem to ważne, to coś do tego dodajesz, żeby praktykować i coś jeszcze? Czy prakty-, praktyka z klientem po szkoleniu od poniedziałku zamyka temat i to jest najważniejsze?
Ja osobiście na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że ja głównie praktykowałam na zajęciach na studiach, czyli po prostu z pacjentami, których dostawałam, to też było takie trochę losowanie, czyli trochę też takie <laughs> przygotowanie do egzaminu, ale uważam, że jednak ten materiał, który przerabiamy, tym bardziej w przypadku, jeżeli przychodzą trenerzy, jednak on musi być powtórzony i nauczony, no bo jak możesz, załóżmy, próbować diagnozować u kogoś, nie wiem, no to kolano skoczka, nie wiedząc, jakie są tego objawy, więc jakby jedno z drugim się łączy i trzeba trochę praktykować i trzeba trochę poświęcić czasu, żeby usiąść, pouczyć się, no i mieć tą wiedzę jednak.
A było tak, bo ja na jednym takim wywiadów tutaj jakby z absolwentami był taki temat, że jedna osoba właśnie była na piątym roku, już była po terapii i mówi, do niej mówili, ej, hej, chodź, chodź, pokaż jak to było na terapii, to, to ty będziesz robić, bo ty już umiesz, my jeszcze nie umiemy. Inni studenci pokazywali cię palcem, teraz ty, bo ty umiesz?
Znaczy się, ja osob-, w sensie ja w ogóle uważam, moje zdanie jest takie i ja się tak czuję, że to, że poszłam na terapię, daje mi taki, jestem o krok do przodu, uważam, od osób, które razem ze mną kończą studia, mimo wszystko.
Mhm.
I jakby nigdy nie miałam jakiegoś większego problemu z pacjentami. I jakby wydaje mi się, że też moi może koledzy z grupy czasami podpytywali albo też czasami coś napisali, zapytali się, ale nie było to jakieś takie, że tak, no, na, no nachalne.
Mhm. Nachalne. Okej, czyli dobrze, pytali się, ale nie nachalnie, dobrze. Najlepsza osoba na terapii według ciebie? Trener personalny, fizjoterapeutka, czwarty, piąty rok. Kto najfajniej odnajdzie się na terapii i jemu to pomoże rozwinąć karierę?
No, ja uważam, w ogóle dla mnie terapii <laughs> powinno być jakimś obowiązkowym kursem po studiach, no bo naprawdę to, jakiej ja pewności siebie dostałam do pracy,
Nie, nie przerobimy tyle ludzi, nie, nie chcemy, nie, <laughs> nie da rady.
<laughs> ale nie, mówię naprawdę i to, że jakby nie gubię się w tych wszystkich badaniach i tak dalej, że mnie to nie przytłacza, no to dla mnie to jest w ogóle mega, no ale uważam właśnie, że taki student czwarty, piąty rok fizjoterapii, ale właśnie bym bardziej celowała w tą końcówkę czwartego, piąty, dla mnie to było idealnie osobiście, no i polecam, ale też na przykład jest to super według mnie dla kogoś, kto chce tak trochę poważniej pracować z poważniejszymi jakby pacjentami, klientami, ale nie chce marno, powiedzmy w cudzysłowie, marnować tych pięciu lat na fizjoterapii, no bo to jednak jest wyciągnięcie naprawdę pięciu lat według mnie z życia trochę.
Mhm. Jak trochę każde studia, no tak można do tego podejść.
No i, i dla takiej właśnie osoby, dla trenera, który jakby chce robić więcej, trochę trudniejsze rzeczy, no i jest gotowy jakby no spędzić te prawie, prawie ten rok no, na intensywnej nauce i poznawaniu nowych rzeczy.
No. Z jakimi pacjentami dzisiaj najłatwiej ci się pracuje, czujesz się pewnie i ogarniasz temat i dowozisz wartość naszym pacjentom?
Ogólnie to bym powiedziała odcinek lędźwiowy i kończyna dolna, biodro, kolano, staw skokowy też, ale no właśnie kończyna dolna.
Mhm. Jeszcze mam takie pytanko, cena. To dużo, mało, za tanio, za drogo? Teraz z perspektywy czasu, jak to oceniasz?
Ja uważam, że to było w sam raz i jakby no i rozumiem też, dlaczego cena tego kursu wzrasta, no bo on ma, wnosi bardzo dużą wartość do pracy.
Mhm.
No i jakby czasami słyszę niektóre osoby, które się mnie pytają o opinię, że o, że za drogo. No a ja wtedy staram się też wytłumaczyć, że to wcale nie jest za drogo, że też nawet jak podzieli się tą cenę na pojedyncze zjazdy, to nie znajdziesz takiego zjazdu za taką cenę, który da ci po prostu, bo w ogóle no skrypt, który jest po prostu super, bo wymaga też naszej pracy, nie tylko, że dostajemy na gotowe wszystko wypisane, pacjentów, no najlepszych specjalistów, no uważam, że no nie znajdzie się, jakby się to wszystko podzieliła podzieliło cenę, nie znajdzie się kursu za takie pieniądze.
Mhm. Uznasz, że szkolenie się zwróciło, że jakby kasowo zwróciło się to, co zapłaciłaś, wpłynęło potem powiedzmy do twojego portfela w cudzysłowie?
Tak.
Okej. No dobra, a jakiś taki zjazd, który byś skasowała?
Może nie skasowała, ale trochę inaczej bym go chyba, jakby ja miałam trochę inne oczekiwania, jakby był to, jest to ważny zjazd o układzie nerwowym, ale y, tro, moje oczekiwania trochę były takie, że zobaczę, jak pracować ruchowo, jak usprawniać pacjenta trochę, z, no na przykład, nie wiem, po udarze, albo pacjenta, to na studiach mówią jakby, ale jakby żeby nie bać się tej pracy z pacjentem, bo ja sama miałam pacjenta z S M-em i tak jakby trochę się bałam go tam obciążać do końca, więc jakby to była taka praca trochę po omacku, coś tam sama próbowałam w tym temacie się doszkolić, ale po prostu, żeby więcej było przykładów tych pacjentów, trochę mniej teorii, tych pacjentów, jakich można po prostu spotkać, bo to są też ludzie, którzy jakby nadal chcą uczestniczyć w życiu, bo nie wiem, chodzić na siłownię i tak dalej.
Okej. I są obok nas, a my czasami ich nie widzimy, bo mamy zły wywiad i nie wiemy o tym, że ta osoba ma tą chorobę.
No.
E, takie przypadki też widziałem. Mm, dobra, a powiedz mi, ta część cała egzaminu, nagranie filmiku, pytanie A B C D i egzamin końcowy, e, twoje wrażenia z tych wszystkich rzeczy?
Ogólnie te testy są fajne, znaczy no <laughs> testy, trochę te odpowiedzi na tych testach <laughs> są różnie, um, różnie no, tak, o tego słowa szukałam, ale no uważam, że to jest ważne, żeby utrzymać tą systematyczność i powtarzać po prostu na te zjazdy, żeby nie przyjeżdżać z jakimiś brakami i, i to jest właśnie fajne.
Interpretowane.
Jeżeli chodzi o filmik, no to to też uważam, że jest spoko sprawa, bo jesteś, jakby to jest taka próba generalna trochę, że ty możesz nam wytknąć trochę błędy i jakby, no ja uważam, że to jest taka pozytywna krytyka, no bo jesteśmy w stanie zobaczyć, że to, to, to źle zrobiliśmy, że jakby to możemy zrobić lepiej, nad czym musimy pracować i jakby właśnie w taki sposób. A potem egzamin, no dla mnie był stresujący, bo ja się stresuję takimi <laughs> rzeczami, ale ogólnie no bardzo miło. Ja miałam akurat Paulinę i Filipa, więc bardzo miło było.
A swojego pacjenta pamiętasz?
Pamiętam, mój pacjent y, miał problem ze stawem skokowym po skręceniu, więc przyjemna w sumie praca.
Przyjemna, fajna, fajny pacjent i do końca życia będziesz go pamiętać, mam nadzieję przynajmniej.
No, tak. Będę.
Tak to, tak to często jakby e, bywa. To będzie jedyne pytanie, jakie, znaczy nikomu tego pytania się nie zadałem, będziesz e, pierwsza. Jak było w Australii?
<laughs> Fajnie, fajnie.
Fajnie.
Wróciłabym, mogłabym tam pracować, mieszkać, żyć i w ogóle nie wrócić.
No ja widziałem zdjęcia, więc możecie obserwować. Julia Lila czasami lubi wyjeżdżać, więc możecie zwiedzić z Julią <laughs> kawałek świata.
Tak.
Zachęcam, ale jeżeli macie jakkolwiek problemy z kręgosłupem, biodrem albo kolanem, to Julia, gdzie pracujesz?
Ja pracuję w gabinecie na uboczu dwanaście, to jest przy metrze Natolin, nazywa się Fizjo for You, czyli trochę podobnie jak wy, ale trochę inaczej.
Trochę podobnie, ale dużo, dużo dalej od nas i jak ktoś ma do nas daleko, to macie Julia. Julia zdała egzamin, wszystko przebiegło prawidłowo, więc ja serdecznie polecam, jeżeli Fizjo for Life jest daleko, to na uboczu jest gabinet, gdzie Julia przyjmuje i zarówno terapię manualną, jak i ruchowo poprowadzi Was i zlikwiduje Wam Wasze problemy w biodrze albo w kręgosłupie. Ja serdecznie polecam i dziękuję Ci za te wszystkie słowa, które powiedziałaś, bo naprawdę cieszę się, jak studentom terapii udaje się i wiedzie się dobrze.
Dzięki. Super, dziękuję bardzo.
Dzięki i do zobaczenia.
Hej.